Kurwa, myślałem, że ta historia się nie wydarzy naprawdę, ale to, co zobaczyłem, to zostanie do końca życia w mojej pamięci. Z non-stop mam z tym koszmary. Wyobraźcie sobie, że se idę do automatu w szkole se kupić coś do żarcia. Zam pierwsze to sztuczna pizda i na dodatek zużyta, więc pierwsze, co zrobiłem, to poszedłem do babskiego kibla się wyżygać, bo dla chłopów był na piętrze, a to był najbliższy kibel koło automatu. Żygam i żygam i tak dalej. Wych...
Wychodzę z kibla, spotykam dyrektorkę. I Łukasz, co ty tam robiłeś? A ja mówię jej, że kurwa żygałem. Ona do mnie, że mam naganę, ale pyta się jeszcze, dlaczego żygałem. Ja panią widziałem sztuczną pizdę w automacie. Łukasz, co ty mówisz? Jak mi pani nie wierzy, to niech pani sama zobaczy.
No pójdę i zobaczę, i ona tak to zobaczyła. I też poszedła żygać do babskiego. Myślałem, że nic tego dnia już mnie dziwnego bardziej nie spotka, ale się myliłem. Nadchodzi lekcja informatyki i wchodzimy do sali. A tam na ziemi sztuczna pizda bardziej obspermiona bardziej niż widziałem ją rano w automacie, a ja na całą salę krzyczę: kurwa sztuczna pizda. A nauczyciel infy do mnie: Łukasz, masz uwagę za przeklinanie na lekcji. I chuj w to powiedziałem, wyszedłem wkurwiony z sali i poszedłem na chatę. I od tamtego momentu ta myśl o sztucznej piździe nie dawała mi spokoju. Bo to niemożliwe, żeby sztuczna pizda dostała nóg i przeszedła do sali informatycznej. Niemożliwe, żeby nikt jej nie zauważył. Wtedy zdałem sobie sprawę, że ta sztuczna pizda jest nawiedzona. Każdej nocy mam z nią koszmary, że mnie goni po całej szkole i mnie dopada w damskim kiblu, gdzie żygałem. Wtedy zabija w damskim kiblu, przez to muszę spać z kijem baseballowym przy łóżku, ale wam to już opowiem kiedy indziej.